Powszechnie odczuwany spadek temperatury, w tym roku nawet wcześniejszy niż zwykle to bywało, powoduje, że ludzie myślami wybiegają do potrzeby ogrzewania, do ciepła. Ciepło to z kolei opał. Sytuacja na rynku opału w tym roku jest niezwykle trudna, niezwykle skomplikowana. Po pierwsze go nie ma lub jest bardzo mało, a po drugie jest bardzo drogi. To powoduje, że mieszkańcy ze zdwojoną energią zwrócili się do państwa z wnioskami o tak zwany dodatek węglowy. Najpierw były to deklaracje o źródle ciepła w domu, a potem wnioski o wypłatę dodatku, tak zwanego dodatku węglowego. Od niektórych wniosków minęło już 30 dni w ostatni piątek. Do dzisiaj żaden z dodatków nie został wypłacony z jednego powodu. Państwo nie przekazało gminom, nie tylko gminie Milicz, żadnej gminie w Polsce, żadnych środków, żadnych pieniędzy na wypłatę tych dodatków, mimo że minęło już 30 ustawowych dni. Szanowni Państwo, nie jesteśmy w stanie zrobić tych wypłat tak długo, jak nie będziemy mieli środków na koncie. Każda inna decyzja narażałaby tego, który podejmuje ją, czyli oczywiście burmistrza, na złamanie dyscypliny finansów publicznych. Pomijając już fakt, że fizycznie samorządy tych pieniędzy nie mają na kontach, bo one po prostu nie były planowane. One weszły decyzją rządu. Druga informacja z tym związana jest taka, że ta ustawa o dodatkach węglowych już została znowelizowana. Bardzo szybko, jak Państwo pamiętacie. Pojawia się przy tym typowe dla Polski niechlujstwo prawne oraz rozstrzygnięcia, które będą ludzi zaskakiwać. I chcę też o tym dzisiaj powiedzieć. Ta nowelizacja ustawy, która wprowadza jeszcze dodatki peletowe, gazowe, drewniane, papierowe, nie wiem jakie jeszcze, wprowadza dosyć duży rygor przy ich wypłacie.
Na przykład taki, że po 11 sierpnia nie można było dokonywać zmian w deklaracjach. Że te deklaracje powinny być wypełnione w każdym okienku, w każdym miejscu i ich niewypełnienie lub wypełnienie niezbyt dokładne, niezbyt sumienne spowoduje z mocy prawa decyzję o odmowie przyznania takiego dodatku. O szczegółach powiedzą panie z Ośrodka Pomocy Społecznej, pani dyrektor Marta Markowska, pani dyrektor Monika Miziniak, bo te wnioski są tam właśnie rozpatrywane. Ale chcemy już dzisiaj już o pewnych rzeczach powiedzieć, które będą niestety niosły negatywne konsekwencje dla mieszkańców. Taki jest skutek pośpiesznego procedowania, procedowania niechlujnego, byle jakiego na ostatnią chwilę. Niestety ofiarą tego nie padają ci, którzy podejmują te decyzje, ale beneficjenci i adresaci tych zmian, co mówię z przykrością, ale jak pewnie Państwo wiecie, nie pierwszy raz jesteśmy ofiarami takich decyzji nieprzemyślanych, byle jakich i zmian przygotowywanych na kolanie.
Od dnia 17 sierpnia pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej w Miliczu przyjmują wnioski o dodatki węglowe. Dodatek węglowy przysługuje osobie w gospodarstwie domowym w przypadku, gdy głównym źródłem ogrzewania jest kocioł na paliwo stałe, kominek, koza, ogrzewacz powietrza, trzon kuchenny, piecokuchnia, kuchnia węglowa lub piec kaflowy na paliwo stałe, jeżeli są zasilane węglem kamiennym, brykietem lub peletem zawierającym co najmniej 85% węgla kamiennego. Ustawa została w tym temacie uchwalona niedawno. My wnioski przyjmujemy, a już dokonano szereg bardzo istotnych zmian. Jedną z modyfikacji jest na przykład to, że obecnie na wypłatę świadczenia mamy 2 miesiące. W pierwotnej wersji termin na wypłatę to był miesiąc. My mimo szczerych chęci, wagi problemu i bycia w gotowości nie możemy wypłacić mieszkańcom, wnioskodawcom dodatków z powodu nieotrzymania do dziś pieniędzy na ten cel. Do dzisiaj pomimo złożenia wniosku o zapotrzebowania stosownego do wojewody nie otrzymaliśmy żadnych środków finansowych na wypłatę. Po nowelizacji ustawy o dodatku węglowym dodatek ten otrzymują gospodarstwa domowe w myśl zasady jeden dodatek węglowy na jeden adres. Oznacza to, że według nowych kryteriów wszystkim gospodarstwom domowym zamieszkującym pod tym samym adresem przysługuje tylko jeden dodatek węglowy. Kolejna bardzo istotna tutaj zmiana polega na tym, że w przypadku, gdy wniosek o wypłatę dodatku węglowego złożono dla więcej niż jednego gospodarstwa domowego mających ten sam adres miejsca zamieszkania, ten dodatek jest wypłacany wnioskodawcy, który złożył wniosek jako pierwszy, pozostałe wnioski pozostawia się bez rozpatrzenia.
I następna niezwykłej wagi tutaj zmiana, mianowicie data 11 sierpnia. Dodatek węglowy przysługuje oczywiście wnioskodawcom, którzy złożyli odpowiednią deklarację, dokonali wpisu do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków do dnia 30 czerwca, natomiast ta data 11 sierpnia. Zgodnie z nowymi zapisami ustawy, jeżeli po tej dacie wnioskodawca dokonał zapisu, korekty deklaracji w zakresie głównego na przykład źródła ogrzewania, czyli dopisując węgiel i paliwa węglopochodne po dacie 11 sierpnia w rubryce rodzaj stosowanego paliwa stałego, takich korekt było sporo, jak również często w deklaracjach brakowało zainstalowanych informacji o zainstalowanych i eksploatowanych źródłach ciepła. Zdarzają się również pomyłki adresowe. I w takich przypadkach, w związku z tą zmianą ustawy, złożone takie korekty po dacie 11 sierpnia, takie wnioski mogą tutaj osoby się liczyć z odmową przyznania niestety dodatku węglowego.